I w tej chwili, proszę Państwa, oficjalnie zaczynamy.
Takie wydarzenia przede wszystkim niosą za sobą wiedzę i edukację. Po to to robimy, żeby edukować, żeby przypominać.
Moje motto to jest carpe diem. Chwytam wszystko, co mogę. To jest najważniejsze, co dostałam od nowotworu. Ja nie marnuję już teraz czasu.
Cześć, jestem Karolina. Walczę z tym dziadem od stycznia. Rak to nie wyrok i girl power <laughs> to jest to.
Dziewczyny, badajcie się. To wy jesteście najważniejsze i to wasze zdrowie jest najważniejsze. Dotykam, równa się wygrywam. Jesteśmy w tym razem.